W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Zabrza. Zapraszam Państwa do kościoła Świętego Józefa. Ulica Czołgistów w Zabrzu. Zobaczcie na bardzo ciekawą zabudowę tutaj. Część tych domów jest odnowiona, ale ten dół,
Za 600 metrów skręć w lewo.
jest oryginalny. Tu na przykład mamy jeszcze oryginalne wejście do tych domków. Także bardzo ciekawa ulica. A ja idę do kościoła Świętego Józefa, który jest bardzo okazałą budowlą i ciekawą z drugiej strony. Zobaczycie sami. A tutaj mamy cmentarz rzymskokatolicki parafii Świętego Józefa w Zabrzu. Wejdę tutaj na teren cmentarza. Może uda mi się znaleźć jakieś ciekawe, stare groby. Chociaż tutaj widzę, że większość to już nowe. No tutaj wchodzę w taką starszą część cmentarza. Nie ma tutaj już chodnika wybrukowanego kostką, chociaż nie, dalej znowu się zaczyna. Ten tylko taki pas jest tutaj starszy. No tutaj zobaczcie te domy, o których przed chwilą wam mówiłem, w takiej ciągłej zabudowie. Jak popatrzycie, to te wszystkie tablice są skierowane w jedną stronę, czyli od kościoła. Tutaj mamy bardzo ciekawy stary grób.
No, w kościele dzwonią na mszę. Tutaj z prawej strony bardzo ciekawa kaplica. Zobaczę, czy to jest kaplica faktycznie, czy jakieś takie pomieszczenie gospodarcze. W kościele dzwonią. Nie, to jest... A, toaleta. Ubikacja nieczynna, awaria. No tutaj chyba jest główne wejście na cmentarz, jest plan cmentarza. O nie, to jest drugi cmentarz. Plan cmentarza parafialnego, parafia pod wezwaniem Anny w Zabrzu. No zobaczcie, czyli to są dwa cmentarze połączone w jeden. Tam takie ciekawe wnętrze. Potem może tam wejdę, zobaczymy jeszcze. Dochodzę już do kościoła świętego Józefa. Także zobaczcie, jaka jest ciekawa bryła tego kościoła. Chyba źle powiedziałem, bryła kościoła, czy bryła kościołu? Kościoła. Tutaj mamy kapliczkę. Nie wiem, o której godzinie będzie msza. Także nie wiem, czy uda mi się zobaczyć wnętrze, bo coraz więcej osób idzie do kościoła. Dzwonili. Także lada moment na pewno zacznie się msza.
Rzymskokatolicka parafia świętego Józefa w Zabrzu.
Jesteśmy na skrzyżowaniu ulicy Damrota, Roosevelta i tutaj mamy piękną bryłę kościoła Świętego Józefa. Tutaj na lewo jest ulica Świętego Józefa i tutaj jest parking. Można zostawić sobie tutaj autko, jak tutaj wzdłuż ulicy Roosevelta. Zobaczcie sami, czy nie ciekawa bryła tego kościoła. Także taka perełka mi się dzisiaj trafiła, którą wam pokazałem. Jeszcze tutaj wam pokażę takie wzgórze z krzyżem. Po obu stronach są maszty. Wejdę tutaj na górę. No, te schody troszeczkę są nadwyrężone już zębem czasu.
I jeszcze odwrócę się teraz w kierunku kościoła i pokażę Wam kościół z tego wzgórza, na którym znajduje się krzyż. Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka, a ja proszę Was o komentowanie, lajkowanie i subskrybowanie mojego kanału, jak również zapraszam Was na kolejny film. Na razie.